Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj znowu jestem z Julką oczywiście, ponieważ siedzi u mnie prawie codziennie, szczególnie jak jest wolny, dlatego dzisiaj z Julą nagrywam film znowu. Ale dzisiaj będzie taki luźniejszy filmik, ponieważ będziemy sobie robić organizację mojej szafy. Będę sobie segregowała ubrania z mojej szafy na te, które chcę jeszcze nosić, a na te, które już nie chcę nosić, dlatego, bo może mi się już nie podobają albo są na mnie za małe. Właśnie te rzeczy później wystawię dla Was na Vinted, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to możecie wpadać, tutaj jest mój Vinted. Tam możecie po filmiku zdobyć wszystkie ubrania, które tutaj będziemy pokazywać. Będą one już wystawione, także tutaj wpadajcie. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, komentarz na dole, subskrypcję i zapraszam Was również na mojego Instagramka, który się tutaj pokazuje. I co, myślę, że możemy już przechodzić do filmu.
A i jeszcze dzwoneczek, ponieważ to się teraz publikuje regularnie, także trzeba być na bieżąco.
Regularnie, staram się więcej nagrywać.
Regularnie, ale więcej. Bo poprawi aktywność teraz.
Piszcie również jakieś pomysły na filmiki i my postaramy się jakieś fajne rzeczy dla Was nagrać, a dzisiaj zabieramy się za moje ubrania. Moi kochani, więc ogólnie tak się prezentuje moja szafa. Ja nie mam takiej normalnej szafy, ponieważ może jak mnie oglądacie, wiecie, że miałam mieć, tam za chwilkę Wam pokażę garderobę, ale stolarz jeszcze nadal nie przyszedł. I nie mam nadal zrobionej tej garderoby, więc mam tylko wszystkie rzeczy tutaj. Także co, ja po kolei będę wybierała sobie ubranka i będę sortowała na różne kubki. Dobra, więc zaczynamy sobie od pierwszej szafeczki. Tutaj, kurde, jest strasznie tego dużo. I jest tutaj mega dużo jakichś crop topów, jakichś innych rzeczy. Będę z tej pierwszej szafki wszystko sobie segregowała. W ogóle tak teraz pomyślałam, że może podzielimy sobie ten film na kilka części, bo zobaczcie, tych szafek jest dużo. I dzisiaj wydaje mi się, że zrobimy sobie albo tylko tą część i na przykład tamte rzeczy z garderoby. Mi się wydaje, że tak będzie lepiej i później zrobimy sobie kolejne części, bo wydaje mi się, że tego wszystkiego nie dam sobie rady ogarnąć w jednym filmie. Moi drodzy, my teraz na przyspieszeniu będziemy sobie segregować rzeczy, które chcemy zostawić, a które nie chcemy. Później będziemy wszystko to wkładać. Kochani, więc kolejna rzecz, taki oto vest. Ja go kupiłam na AliExpress, jest mini, taki malutki, słodziutki. I on też do Was leci. Dobra, kochani, więc z pierwszej szuflady to tyle. My teraz wszystko to tutaj pakujemy. Okej, więc kochani, przechodzimy do drugiej szuflady.
A to tutaj.
To będę wkładała zaraz do drugiej. Na razie mamy tylko dwie rzeczy do oddania dla Was. Tutaj mamy kolejne, ojejku.
O Boże święty.
Okej, kochani, więc kolejna rzecz dla Was. Ogólnie jest malutka, więc raczej dla młodszych osób. Jest to taki oto golfik, taki crop topik, mega uroczy, miałam w nim nawet fotki. I jest w takim oto pomarańczowym kolorku i on też leci do Was na sprzedaż. Więc kochani, kolejna rzecz dla Was do sprzedania jest oto taki sweterek, taki uroczy, fioletowy sweterek. Jest taki, zobaczcie, oversize, bo ma takie duże rękawki. Więc to też leci do Was na sprzedaż. Okej, więc przechodzimy do trzeciej części, moi drodzy. Tutaj to już się robi naprawdę bardzo ciekawie. No, leci do Was na sprzedaż. Kochani, kolejna oto taki oto słodziutki crop top, zobaczcie. Na sprzedaż jest to ogólnie z Minga London. Pytaliście mnie kiedyś i to jest ogólnie, zobaczcie, takie body z takimi oto smokami i ona jest super, dlatego, bo z tyłu ma takie mega ładne wycięcia. Teraz tego nie będzie widać, ale ogólnie z tyłu ma takie, o zobaczcie, widzicie, takie wycięcia na plecach i to mega ładnie wygląda. Jest bardzo ładny ten golfik. Tylko jest już na mnie przymały, serio, jakby strasznie mnie ciśnie, więc to jest też dla mniejszych osóbek.
To rozumiem, że
Taki oto topik, on jest z Bershki, też mnie kiedyś o niego pytaliście, więc on też leci na sprzedaż, taki oto luźny. Kolejna rzecz na sprzedaż jest z Championa, zobaczcie, ogólnie, nie wiem, ja w tej bluzie może byłam raz, tak ona się prezentuje, zwykła bluza. Jeszcze nie wiem, jaka będzie jej cena, ale jeśli jesteście zainteresowani, to wpadajcie.
merch Samosi, oh my god.
Ta czapa tak brzydko na mnie wygląda. Na mnie wszystkie czapy brzydko wyglądają, patrz.
Nie, ten kolor ci nie pasuje.
Widzicie, kochani, jak ja wyglądam brzydko w czapach. Dobra, kochani, więc mam dla was bluzę z mojego merchu. Zobaczcie, jest to taki crop top z tutaj atomówką, więc też ją dla was sprzedaję. Zobaczcie, ona jest mega urocza i jest crop topowa, jest z kapturem i jest tutaj mega milutka, zobaczcie. Te wszystkie pierwsze trzy szafeczki mamy skończone, a my teraz będziemy wszystko wystawiać. Dobra, moi drodzy, więc ogólnie jesteśmy po mega długiej przerwie w nagrywaniu. Ale nieważne, już jesteśmy i tutaj zebrałyśmy rzeczy do sprzedania na Vinted. Więc ogólnie teraz na przyspieszonym tempie będę robiła wszystkiego zdjęcia. Jakby ja naprawdę już nie lubię spodni z dziurami.
Co to jest w ogóle? O Jezu, bomberka.
To jest Simby.
Co? <laughs> Jak to?
Taka kurteczka na sprzedaż.
Tak to się zakłada. To jest mówka. Ocenka.
10 na 10.
Patrzcie, jakie fajne.
Tego chyba nie sprzedajesz, co?
Nie.
Wygląda zajebiście.
Jak taka ciocia po prostu z takiej tej...
No co nie? Wiesz, taki ruski kapelusz byś miał. <laughs> Takie, wiesz, jak to nie wiem, jak to się nazywa.
Patrzcie.
No, super, do płaszczyka.
I to tak,
Do futra takiego z lisa.
jakieś patrz, takie chodzili, jakieś tacy reżyserzy, nie? Na przykład w takim czymś i takie okularki.
Jak to jest koszula? Co? Ona to chyba obcięła. To jest chyba dół od koszuli.
Tak.
Teraz jak tacy reżyserzy wyglądasz. Takie.
Reżyserzy. Wiem, tak, oni tak. I tak robią, nie?
No.
Teraz musimy to wszystko posprzątać, więc życzcie nam powodzenia. Zabieramy za sprzątanie i co? Wydaje mi się, że to już jest koniec tego odcinka.
No chyba tak.
Niedługo wleci druga część, gdzie będę tutaj wszystko ogarniała z tej drugiej i tej trzeciej szafki. I będę również wystawiała nowe rzeczy, także zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o kolejnych filmach. I napiszcie, jakie kolejne filmiki mam nagrywać. Wpadajcie również na mojego Instagrama. I co, dziękujemy Wam za oglądanie i do kolejnych odcinków. Pa, pa!
Pa, pa.